Witajcie kochani. Pojawiam się dzisiaj w nawiązaniu do mojego ostatniego filmu, w którym opowiadałam o drugim człowieku. Mam nadzieję, że nie zasnęliście oglądając go. Byłam na nim faktycznie bardzo mocno wycofana i przekaz był taki mega wolny. Ale jeżeli nie widzieliście, to mniej więcej od 15 minuty przedstawiam całą kwintesencję tego, co chciałam przedstawić. <laughs> Tak, ale okej. Czasami też i taka bywam. <clears throat> Pojawiam się dzisiaj właśnie ponownie z tego względu, że jestem w trochę innej energii, więc może łatwiej będzie mi przekazać to, co miałam na myśli, albo też dorzucić bardziej dorzucić do tego, co tam powiedziałam, <clears throat> bo już nie będę wracała do tamtego tematu. W sensie do tego, co mówiłam na tamtym filmie. Od czego bym chciała zacząć z tym drugim człowiekiem? Wiecie co? Tak. Od czego bym chciała zacząć? Byłam wczoraj u moich przyjaciół i mój przyjaciel powiedział coś, co generalnie wydaje się dla mnie takie dość logiczne. Tak, takie dość logiczne, ale czasami jest tak, że ktoś nam coś powie, z czym się zgadzamy, ale czego nie potrafiliśmy wcześniej w jakiś sposób nazwać. <clears throat> I te słowa tej osoby lądują w nas, sprawiają wręcz taki klik w nas, gdzie jest to dla nas niczym eureka, że wow, faktycznie przecież to tak jest. Więc wczoraj coś takiego przeżyłam. Rozmawialiśmy ogólnie <clears throat> o świadomości i on powiedział, że im jesteśmy wyżej w świadomości, tym tak naprawdę jesteśmy niżej. Tym jesteśmy niżej, dlatego że jesteśmy głębiej, a głębia jest niżej, a nie wyżej. I powiem Wam, że to <clears throat> naprawdę, no to zdanie <laughs> jest we mnie cały czas od wczoraj. Jest przepiękne po prostu dla mnie osobiście, bo faktycznie jest w tym bardzo dużo racji. Znaczy ja się z tym zgadzam, wiadomo, że nie z każdym musi to rezonować, ale powiem Wam, jak ja to widzę, bo faktycznie w tej całej świadomości czy duchowości, zwał jak zwał, naprawdę <clears throat> Dla mnie nie ma same nazewnictwo znaczenia, jak to po prostu rozpoznawanie siebie, poznawanie siebie i dążenie do swojego własnego samorozwoju i wglądu w siebie, postrzegania świata w takim wymiarze przyjaznego miejsca, że tak powiem. To tym jest dla mnie cały ten rozwój. A jak on tam się nazywa, nie ma znaczenia. Ale wracając do tego zdania, faktycznie tak jest, że im my jesteśmy w tej świadomości wyżej, im my w jakiś sposób się tak świadomie rozwijamy, to można popaść w taką arogancję, w takie czucie się kimś lepszym czy elitą, tak? Bo jestem wyżej, <clears throat> bo wiem więcej, bo mam większą świadomość. Ale wyżej to jest z ego, z tego umysłu, który analizuje, krytykuje, ocenia, próbuje nazywać, szufladkuje w jakiś sposób, prawda? A z serca to jest właśnie niżej, to jest wchodzenie w tą głębię. I to jest takie piękne dla mnie, to zdanie, które powiedział mój przyjaciel, że im jesteśmy wyżej, tym jesteśmy niżej. I wiecie, właśnie nawiązując do tego tematu drugiego człowieka, to właśnie do takich różnych eurek i odkryć jest ten drugi człowiek nam potrzebny. Bo czasami jest tak, że my mamy jakieś rozpoznanie w sobie, coś tam wiemy, mamy jakąś taką naszą wewnętrzną rozkminę na dany temat, ale nie umiemy jej jakoś nazwać, albo nie umiemy jej tak dopiąć do końca, że tak powiem, zebrać w taką klamerkę <laughs> i wtedy ktoś nam coś powie i tak, wow, to jest właśnie to, to jest właśnie to. Więc ja wczoraj to przeżyłam. Za co jestem mega wdzięczna. <clears throat> Za co jestem naprawdę bardzo wdzięczna. I też wiecie, ten drugi człowiek, on w ogóle No moje największe rozpoznania, jakie miałam, potrafiłam wyłuskać i wydobyć z siebie właśnie poprzez jakąś interakcję. Ona nie zawsze musiała być, wiecie, jakaś taka skrajna sytuacja. Nie, ogólnie po prostu poprzez samo obserwowanie w ogóle ludzi i tego, jak ja się wśród ludzi zachowuję, tego, że na różnego rodzaju konflikty nawet każdy z nas reaguje inaczej, albo każdy z nas ma ogólnie inne jakości. I zobaczyć te inne jakości w drugim człowieku jest czymś, co wzbogaca nasze życie. Moje bynajmniej. Moje wzbogaca życie to, że widzę inne jakości u innych ludzi. Nawet jeżeli są to jakości, które są tak odmienne ode mnie. To one zawsze czegoś uczą. Prawda? Ja jestem taka ogólnie spontaniczna dość dziewczyna. <clears throat> Dość, bo faktycznie bywają takie momenty, w których się waham w jakiś sposób, ale raczej kieruję się w życiu czuciem, intuicją. Niekoniecznie jakoś tam strasznie mocno analizuję, czy coś mi się opłaca, czy coś mi się nie opłaca. Po prostu jak czuję, to idę w to. I zobaczyć kogoś, kto jednak podchodzi tak do życia bardziej z rozwagą, może bym powiedziała, z takim właśnie z taką próbą zinterpretowania tego, co by było najlepsze, prawda? To jest takie fajne, <laughs> bo ja tak nie działam, jest takie odmienne dla mnie. Ale fajnie jest mieć wśród swoich ludzi właśnie takich, którzy działają inaczej, bo to w wielu sytuacjach też potrafiło mnie nakierować na dobre rozwiązanie dla mnie. <clears throat> Na jakiś taki sygnał dla mnie, że coś jest dla mnie. <laughs> I poza tym też każdy z nas inaczej odbiera rzeczywistość, prawda? Możemy oglądać na przykład ten sam film i każdego z nas co innego dotknie, co innego zobaczymy dla nas. Tak? Możemy sobie opowiadać o czymś, rozmawiać o... Ja z moją przyjaciółką dużo rozmawiam o takich różnych ciekawych dla nas, wiadomo, rzeczach. Nie zawsze łatwych. <clears throat> Co jest właśnie cudowne w przyjaźni, bo to są nie zawsze łatwe rzeczy.
I my rozmawiając ze sobą o jakichś takich trudnych naszych przeżyciach, jesteśmy w stanie obie zobaczyć coś więcej. Ona jest w stanie zobaczyć coś w tej sytuacji, czego ja bym nie zobaczyła, bo jestem w to zaangażowana na przykład emocjonalnie. I tak samo odwrotnie. Ale i tak samo odwrotnie. I gdyby ona mi opowiadała o sytuacji mojej, tak, która by była jej przeżyciem, to pewnie bym też to zobaczyła. Ale będąc w to wciągnięta poprzez swój analityczny umysł i swoje ego, którego się nie pozbędę i którego, czy nie wiem, może się i można pozbyć, ale ja nie do końca zmierzam do tego. Nie zależy mi na tym, żeby się w ogóle pozbywać tego analitycznego umysłu, żeby zawsze się tylko kierować, wiecie, czuciem. To też tak, no. Nie w tym momencie mojego życia, może faktycznie za kilka lat stwierdzę, że już po prostu <laughs> nigdy nie wiadomo. Ale wracając do tematu, to być może zobaczyłabym to samo, ale właśnie poprzez to, że jestem w tym moim umyśle, bo jestem w to zaangażowana, to nie widzę tego, prawda? Bo wiecie, percepcja postrzegania w momencie, kiedy my jesteśmy w coś zakotwiczeni, to jest bardzo wąska, my bardzo wąsko widzimy to. Jak nie jesteśmy zaangażowani emocjonalnie, to wtedy nam się to dopiero poszerza. I ja mam tak często już, że ja jestem w stanie sobie to poszerzyć i zobaczyć w ogóle, znaczy rozumiem, że coś się wydarza dla mnie, że coś, co się wydarza w moim życiu, co jest trudne czy niewygodne, ono mnie finalnie do czegoś prowadzi. I że być może ja na ten moment tego nie rozumiem i ja na ten moment nie muszę tego rozumieć, ale za jakiś czas dostrzegał, że faktycznie to miało jakiś cel, faktycznie miało jakiś sens w moim życiu. I tak jest bardzo często. Ale w momencie, kiedy w tym jestem, w umyśle, zanim się zatrzymam, a z tym zatrzymaniem jest różnie, czasami jest tak, że się potrafię zatrzymać szybko, a czasami jest tak, że się po prostu tak rozpędzę, <laughs> że trzeba potem hamować szybko. <laughs> Więc ona może wtedy zobaczyć to właśnie ze swojego punktu widzenia, nie angażując się w to, tak z dystansu, prawda? O to mi chodzi, z dystansu. Ja bym sama sobie tego, ja bym sama tego być może nie zobaczyła.
Albo dopiero za jakiś czas. Więc ten drugi człowiek jest po prostu no potrzebny. Potrzebny, żeby zobaczyć też, tak jak mówiłam w poprzednim filmie, to wszystko, co jest piękne w nas, tak? I to wszystko, co jest niewygodne w nas. Bo jeżeli ktoś nas frustruje w jakiś sposób, jeżeli ktoś coś tam naciska w naszym wnętrzu, to też często znaczy, że jest to coś po prostu do uwolnienia czy do uzdrowienia. Już mi kawa trochę wystygła. Więc tak to powiem Wam, że ja ogólnie jestem bardzo towarzyską osobą i może dlatego mam takie postrzeganie ludzi, że jako takich, wiecie, niezwykle ważnych istot w moim życiu. I za każdą osobę, absolutnie za każdą osobę, która pojawiła się w mojej przestrzeni, jestem wdzięczna, jakkolwiek niewygodne i trudne by to były relacje, bo miałam takich trochę, ale każda z tych osób była takim niezbędnym ogniwem, łączącym mnie ze mną. Ja wiem, że ludzie mają różnego rodzaju doświadczenia i nie każdemu jest łatwo tak pomyśleć nawet. Zdaję sobie z tego sprawę, bo też mam bardzo trudne przeżycia z dzieciństwa na przykład, tak? I wolałabym, mój umysł wolałby, żeby pewnych osób nie było, żeby pewnych rzeczy nie doświadczyć. Ale doświadczyłam, więc wybieram patrzeć na to jako coś, co było mi potrzebne. Po prostu, żeby się nie frustrować jakoś tak specjalnie mocno i nie, wiecie, żeby po prostu wybaczyć dla samej siebie, żeby podnieść swoją energię, nie obniżać swojej wibracji na takiej zasadzie, ale wiem, że to jest trudne. Też mam takie momenty, kiedy czuję się wycofana i taką mam potrzebę alienacji. I I takiego niewychodzenia na zewnątrz do ludzi, nie? Wiadomo, wydaje mi się, że każdy z nas ma takie momenty. <sighs> Tak, ale ten drugi człowiek jest w moim życiu. Drugi człowiek jest po prostu bardzo często tym kimś, kto potrafi powiedzieć mi to, co jest we mnie. Pokazać mi to, co jest we mnie. Zobrazować to, co jest we mnie. Wiecie, nie wiem, jak to przedstawić. Uzewnętrznić to, co jest we mnie. Zarówno to wszystko, co piękne, jak i też to, co trochę ciemne. Kto potrafi dotknąć mojego wnętrza, uzmysłowić mi w jakiś sposób moją mnie. Moją mnie. Tak czuję. Tak czuję, że wszyscy jesteśmy sobie po prostu potrzebni i niezbędni. To tyle dla Was na dziś. Myślę, że wystarczy. I dziękuję za Was. Dziękuję. Buziaki, papa.